Zamieszkali ze mną w Minecraft i dzisiaj muszę ich okraść ze wszystkich diamentów. Czy uda mi się to zrobić, zanim mnie złapią? Więc najpierw pójdziemy do Paliona. Ukradniemy mu teraz diamenty. Palion, mogę wziąć od ciebie diaksy? Bo ty podobno masz ich dużo.
Właśnie ja bym potrzebował na zbrojkę i nie mogę teraz ci dać, ale jakbym miał więcej, jak wykopię więcej, to ci dam na luzie.
Ale ty jesteś bardzo bogaty. Wow, masz dużo emeraldów, ale ja chcę twoje diamenty.
Emeraldy ci mogę dać, patrz, jak chcesz.
Nie, ja nie chcę emeraldów, ja chcę diamenty. Chcę mieć najwięcej diamentów na świecie. A co to jest za skrzyneczka?
Pimpek, zostaw skrzynkę, proszę cię.
Czemu nie? A co jest w środku? Wow! Dawaj mi to 64 diamenty!
Ej! Ej, ej, odłóż, Pimpek.
Ja muszę mieć diamenty, chcę zostać najbogatszy!
To weź sobie dwa, ale nie wszystkie.
Dwa to za mało, Palion, wiesz co, sorry, ale chyba wezmę ci te diamenty.
Pimpek, ale no chyba sobie żarty robisz.
Nie, serio, ja pójdę do mojego domku i ci je ukradnę!
Nie, Pimpek! Nie ma opcji!
A!
Oddawaj mi diaksy!
Co? Ała!
Pimpek, mówiłem ci, żebyś nie zabierał moich diamentów i co zrobiłeś?
No nie, przepraszam cię, ale ja i tak ci je wezmę.
Nie ma opcji, jeszcze raz tu przyjdziesz i pożałujesz.
Palion się na mnie mega wkurzył, ale on nie wie, że ja mam specjalne urządzenie, dzięki któremu mogę się teraz pomniejszyć. I patrzcie, jak ja jestem malutki. O, ledwo mnie widać. A dodatkowo mam taki mini kilofik i mogę sobie wykopać przejście do domu Paliona. Tak, patrzcie na to. Jeszcze trochę i go widzę. On siedzi sobie tutaj na krześle.
Jaki piękny dzień. Dobrze, że nie ma Pimpka tutaj.
Palion się cieszy, że mnie nie ma, ale ja mogę tutaj podejść jeszcze bliżej i uwaga, dobra, wykopię tutaj taką mini dziurę i patrzcie, widzę, co robi Palion, a on mnie w ogóle nie widzi.
Jak dobrze, że Pimpek nie wie o czymś ważnym!
Co? O czym niby?
Muszę wejść, tylko czekać, czy nie ma go nigdzie? Chyba jest w domku. Dobra, schodzę w dół.
Ej, co on tam ma? Nie mogę na to pozwolić, ja muszę zobaczyć, co tutaj jest. Czemu on ma aż tyle tu diaksów?
To jest mój najlepszy magazyn. Jeszcze nie miałem nigdy w życiu tyle diamentów, nawet na ścianach. Dobrze, że Pimpek nigdy tego nie odkryje.
Dlaczego Palion jest taki niedobry, ale on ma tutaj tak dużo diaksów? O nie, nie pozwolę na to! Teraz się powiększę, żeby być duży i otworzę tą skrzynkę, a w niej jest tyle diaksów! 61 bloków i dodatkowo tutaj jest mnóstwo diamentów. Trzeba to wszystko wykopać, dopóki Palion nie wie, że tutaj jestem. I ostatni diament gotowy. Zebrałem już wszystko. Teraz muszę tylko uważać, bo Palion tutaj siedzi, on jest mega blisko. Wiecie co? Ja się chyba pomniejszę. Moim urządzeniem, żeby być taki mały i teraz możemy tutaj wejść. Palion na pewno mnie teraz nie zauważy. Teraz po cichutku przechodźmy tędy i uciekamy. Tak, udało nam się. Weszliśmy z domu Paliona i ukradliśmy go z diamentów.
Mały, gdzie uciekasz?
Co jest Palion? On nas jednak zauważył. O, o.
Chodź tu, czemu jesteś malutki?
A co cię to obchodzi? Bo